Zabijam tę lutę, pomyłaś małym białym peruką na grej! Rodząc z fermy, wprost pójdzie swej, cię, kurwa! Coś ci się chyba w głowie popierdoliło! Posłuchaj no, te wypilczona różowa ladryno! Masz trzy jebale sekundy, żeby usunąć swojego restauraka z mojego miejsca parkingowego! O, chuj! Verosika! Co? Mogłem się spodziewać, że tu będziesz, skoro już daleka waliło rybą. Co dziwne, bo jak pamiętam, najbliższy ocean jest... ...trzy kręgi niżej! Za to jak ty pojawiasz się w mieście, to aż widać znaki dymne. Och tak? Dziwi mnie, że wciąż nie gniesz na odwyku! Skoro nadal jesteś chodzącym striptizem, ssącym soczek Belzebuba, jakby był ostatnim chujem w piekle! Puścili mnie, bo wciąż jestem sławna. Odwyki są dla smutnych, szarych zer. Takich jak twoja siostra... Czemu tutaj parkujesz?! To jest jedyne miejsce, jakie posiada moja firma, więc zabieraj stąd tego wyścigowego tampona! Właściwie, Konusie, to teraz moje miejsce. Wyświadczam przysługę pewnej o wiele, wiele, wiele bardziej znanej firmie w tym budynku i chciałbym przez tydzień jaj. nadzorowała ich pracę podczas tegorocznych Ty TYDZIEŃ?! Nie, nie, nie będziesz tu parkować przez jebany tydzień! Och, cóż nie tak, blisko. Zamierzasz uciec, zmuszając kogoś innego do płacenia za hotel, kradnąc mu wóz, zabierając, zabierając go, go trzy kręgi kręgi niżej i zerując moją kartę na jebaną no, jazdę konną? Holera, kobieto, ty nigdy nie odpuścisz! Zadław się papierem ściernym, dupku. Czekaj no! Lepiej zabieraj ten cipkowóz w tym momencie, albo zrobię z ciebie. Albo co? Albo... E, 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 albo widzimy się w sadzie! Tak, Czysiak. Poznaj mojego ogara, Vortexa. On sprawuje się bardzo dobrze, nie tak jak ty. Papa zjebie. Ech, straciłem zbyt wiele czasu na takie szmaty. Ty znasz Verosicę Mayday? Ha? A? A, byliśmy parą. To było przed czy po tym, jak została gwiazdą? Chodziłeś z gwiazdą! Okej, okay, dlaczego jesteście tym tacy zszokowani? Hello, bo to Verosika Mayday. I... Ty? W sensie ona jest ślepa? Albo cierpi na jakiś uraz mózgu. Okej, okay, dobra, naprawdę robicie z tego o wiele większą hecę niż jest to warte. Ja tam się nie wtrążalam w wasze głupie życiorysy. A jest właśnie, że tak. To ja. Ser? Jak było z nią w łóżku? Lily! Co? Jest sławna. Ty chciałeś wiedzieć, jak byłoby w łóżku z krzyżkiem i Wiszem. No, fuck. no dobra, już mniejsza! Mili, znajdź jakieś miejsce dla naszego gruchota, ok? Luni Moxie, chodź ogarnąć ten burdel! Myślisz, że mnie widzieli? Kurwa, nie zadbałam dzisiaj o make-up! O, wyglądasz świetnie, Luni. Jak zawsze. Wcale nie ta. Mm. Blitz. O. Oh. Wow. Hej, Człopaku, gdzie twoja sukowata szefowa? W swoim biurze. Nie było miejsca na drugim piętrze, więc wynajęła lokal tutaj. Czy ty... Oj, no weź! <laughs> Przykro mi. Nie ujdzie jej to na sucho! Szefie, może ja pójdę i spróbuję z nią porozmawiać. Nie za bardzo słucham tego czegoś zwanego popową muzyką. Więc jej pozycja w stosunku do mnie jest raczej niższa niż wyższa. Nie żebym się wywyższał. Moksie, zamknij kurwa, ryj! Już się robi. Witam pani Werosyko. Czy tak e, pracuję dla Imp i jest to dla nas dosyć istotne, by odzyskać nasze jedyne miejsce parkingowe, ponieważ. O, spójrzcie na niego, jaką ma fikuśną łóżkę. Proszę mnie nie poniżać, madam. Ja A, idzie w sile, ile malutki. Kosząca oferta, ale mam żonę. Hej, skoro już tu jesteś, to przekaż swojemu szefowi małe sprośne info. <zysy> Oksie, jesteś za młody, by cierpieć katuszy! Ja pójdę sobie poleżeć. Teraz. Och, przegieła! Pałę! Dobra stolce. Dość tego! Skoro jesteś tak chujowa dla moich pracowników, to ja wyzywam cię na Ebanę! Wyzwanie! Kurwa powtórzyłem się! Hmm, czy ten hochliczek wyzywa się na pojedynek demonu? Tak właśnie sądzę! Przedstawisz zasady, Britso? Każdego roku pod pretekstem dobrego szpachlowania wciskacie ludziom kiłę, choć Juvenalia są orgią dla każdej zbrodni. Założę się, że wy nim nimfowanki nie przejebiecie się z tyloma osobami, ile my sprzątniemy. Do zachodu słońca! <śmiech> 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 o, ty tak na serio? Umowa stoi. Okej, okay, zamknąć biznes, nasz plan to czysty bank. Najpierw znajdziemy w chuj klientów. Wstępamy się? Dobrze się bawimy, mordując bezłóżnych człowieków. Wrzucamy wszystkie te ciała do pierdolonego kajaka. Spychamy wspomniany kajak na wodę. Podpalamy go, aby zwabić szczupaki, sumy, sokoły i inne kaczki. Po czemu nie? One przychodzą i zjadają ciała. Wygrywamy zakład i wytykamy to tej szmaciu, że jebanej z drogą ma ciało i co się kurwi pod mostem. Czy macie jakieś pytania? E, tak. To jest kompletnie bez sensu. To nie było pytanie. A to nie był plan. Przepraszam, ale to była prezentacja bez skazy odnośnie tego, co dziś zrobimy, Mox. To nie moja wina, że możesz w deklu ryła, synek. Że co niby? Mówię, żeś powolny, Moksi. Boże, dlaczego nie nauczysz się przyjmować krytyki, ty nieudolny, krótkochły i pierunie? A dlaczego ty nie pójdziesz do ASP? A dlaczego ty nie sprawdzisz, jak ciężko tam się dostać? Hej, mogę tym razem się jakoś z wami zabrać? Absolutnie nie! Nie zgadzam się! Nigdy w życiu! sory słonko! Juwenalia to nie miejsce dla młodych, wrażliwych, gotyckich dziewczyn! Znasz przecież tych wszystkich stulejarzy, którzy się ciągle do siebie ślinią! Cóż, potrafię wtapiać się między ludzi dosyć łatwo. Co złego może się stać? Chwila! Możesz powtórzyć? Potrafię się... wtapiać? Czy ty przybierasz ludzką postać? Ta! A wy nie? Wasza trójka szlajała się po ziemi przez ten cały jebany czas! Bez ludzkiego przebrania! Okej, okay, nowy plan. Lunuś pomoże nam zbawiać ludzi, a my zajmiemy się resztą. Okej, okay, co wy na to? Prosta logika. Sądzę, że pominaliśmy największy problem, ser. Czy nie jest kluczowe, aby posiadać klienta, który żąda tylu zasobów, aby wygrać ten zakład? Nie możemy sobie od tak mordować. Zająłem się i tym, Mox. A teraz czekamy. Szefie... Nie ma mowy o zdobyciu wystarczającej ilości klientów do końca dnia z jedną, źle narysowaną i napisaną ulotką! No, tak to pierwszy! Pamiętajcie, działamy w cieniu, dobra? Na stówę wywołalibyśmy panikę, więc Luna przyda się, żeby zwabić ludzi w kozie ruch, naścięcie. na ścięcie! Sprawdziłaś listę Luni? Jasne. Wow, Luni, ty wyglądasz przeokropnie! Rozpiera mnie duma! No bierz ich! No to dziewięć z głowy! Ta Zołza nawet w stach nie da rady wydoić tyle kutas. No dobra studenciaki! Wszyscy gotowi się najebać i spierdolić swoją przyszłość! Rosika! To twoja ostatnia rzecz. Jak! Jęki znikną Pod ogóle! Gości... No kurwa! Znowu zaczyna te swoje jęki godowe! Teraz mam garści wszystkich stulejarzy! Ogarnijmy się w końcu, ludzie! Też był na liście, Luni? A? Tak, tak myślę. Świetnie! O, stary! Czym ty jesteś? Bazyliszkiem? O, tak! Podobny, co nie? Szkoda, tylko, że nie umiem zabijać wzrokiem! Okej, okay, następny Luni, no, chodź! Luni, gdzie, gdzie są?

O, hej. Pracujesz dla ex mojej szefowej. Ta, <grym> sorki, jeśli to dziwne. Spoko, to jej sprawy. Aż tyle mi nie płaci. Tak, tak. Jestem luna. Okej. Jom Wortex! To słodkie. Znaczy tak, no, dosłownie, no, bo wiesz, vortex trochę jak Hortex, soczki, nie? Y tak. <grym w sorki> tak sądzę. Kumple mówią mi teks. Serio? Chciałabym mieć kumpli. <laughs> to znaczy, ja, znaczy... Znaczy... Ja ja, ja nie mam przyjęcia. Czy ja przeszkadzam wam? Czy zas... Nie stary. Po prostu sobie rozmawiamy. Rozmawianie prowadzi do HIV! I już po nim. Ech, wygląda na to, że wszystko spoczywa teraz w naszych lękach. Wdechę! Zespół M&M wkracza do akcji. Zaróbmy trochę siana. Blitz, wynoś się stąd! Wpakujesz na zwiebane kłopoty! Chciałem jedynie zobaczyć, co było dla ciebie tak ważne, że aż cię rozproszyło od wykonywania twojej pracy! Co? Nie mogę mieć przerwy? Tu chodzi o miejsce parkingowe! Hej, stary, może wrzuć na luz! A może tak, się odpierdolisz! Okej, okay, to jest nasz biznes. Dosłownie. Mm, kurwa, Blitz! Dlaczego nie odwalisz się ode mnie na jakieś 5 minut? Ponieważ cię adoptowałem, a to powinno coś znaczyć! Ale niby, co to ma znaczyć? Nie jesteś moim prawdziwym ojcem! Byłam wtedy prawie pełnoletnia! To nic nie zmienia! A powinno! Nie potrzebowałam cię wtedy, Dupku, więc nie potrzebujecie teraz! O! Nie! Impreska! DAJCIE się rozerwać! O, mój Boże! To pieprzony opos! Na ha! Marriage, mam Manko! Rzuci opasa na kosa. Oposowy, piwko małe, piwko oposowe! Blitz. Ja. Yeah. Przyjemnej przerwy, Lunuś. A ja, idę coś zabić! Kurka, dziewczyno, to było wredne. Wszystko gra. Tak, jest okej. Przejdzie mu. Zawsze mu przychodzi. Podziwiam twoją zaradność w trudnych sytuacjach. Mmm, dobre podejście. Dzięki. Moxy! Milly! Siema. Hej, hej. Skąd wyczytasz takie ładne czułko? Chce jeść smak Good. to za takim wielkim straponem, prawda? Woohoo! <śmys> uh, huh, huh. uh, huh. Yeah! Się popisałaś, Miss! Z Moksem w porządku? Ta, ta! Uh. Jeszcze żyje! <śmys> to zabawne... Ale okej, okay, to jest zbyt uroczek na moje standardy. Co? No pięknie, drodzy państwo, oto dziwki! To chyba dość oczywiste, nie sądzisz? To raczej nie należy do nas! Byłaby wielka szkoda, gdyby ktoś dowiedział się, że wielki morski potwór w świecie żywych to wasza sprawka. Osiatanie! Byłybyście w dubie! Tak, ale za to wasza banda Gremlinów musiałaby się tłumaczyć za brak ludzkich outfitów. Jakiś luź nazwał mnie posem! Ja nie jestem w No wiesz, moglibyśmy zrobić z tego taką naszą ukrytą prawdę, jeśli oddałabyś mi moje miejsce parkingowe. Dobra. Wygraliśmy kurwa! Zajebiście! Waruj rogala, suko! Dobra, spadajmy stąd. Tex. No. Chyba czas się zmywać. Ale wiesz... Jeśli chcesz się zabawić, to zadzwonię do ciebie. Serio? To znaczy... Ta... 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 Moja dziewczyna urządza świetne psie imprezy. Super! Już się nie mogę doczekać. <ścoughs> Znajdziemy ci jakichś przyjaciół, mała. Lunoś, do nogi! Wracając do domu, zaparkujemy nasze jebitne autko w naszym jebitnym miejscu parkingowym! do góry, wy chorzy degeneraci! No dobra dziwki, szykujcie się na psie kiełbaski. Rozpalasz mm. mnie niczym pochodnia, podobnie na mnie działa szósty dzień tygodnia. Co prawda była dziewką, tak mówili mi, mimo tego cię kochałem, ale Rzuciłaś mnie i skończyłem bez jaj. Wbiłaś mi dumę, że aż poszło mi w twarz. Kuria wzięła się, poszedłem spać, ale odniósł mi mimo to! O mój Boże! Znowu poczułem się młody!